Bierze panią Agnieszka na planetę bardzo wysoko wibracyjną. Idziemy na planetę Rado. Ona jest przepiękna, mieni się w słońcu, tak jakby pani oglądała kryształ. I zbliżacie się do tej planety. I wchodzicie, Agnieszka tam pokaże pani wejście, wchodzicie razem. Otwiera się pomieszczenie i w tym pomieszczeniu stoi skaner, taki jak na lotnisku. Podchodzi pani do tego skanera, do tej taśmy, stoi pani na nim, taka taśma, staje pani na tej taśmie i z góry na panią schodzą trzy takie obręcze w formie hula hop, ale to są obręcze energetyczne, one się będą przenikać z góry na dół, z góry na dół, skanują wszystko to, co nie jest pani, wszystko to, co panią obciąża. Jeśli ma pani dodatkowo jakieś traumy, przekonania, blokady, obce energie, implanty, chipy, konstrukcje, nie wiem, portale, wszystko, co nie jest pani własnością, w tej chwili jest skanowane. Agnieszka to wszystko widzi, będzie pani ładnie opowiadać. I tam podejrzewam też jest bardzo dużo.
<laughs> Tak, już mam obraz. Zaczęło się skanowanie. Powiem tak. Jest wszystko chyba. Łącznie z portalami, z konstruktami. Na zewnątrz, wewnątrz. Czekajcie, pierw na zewnątrz jest.
Tożsamości tam są ściągane. Wszystko, co nie jest pani energią. Ale aż na zewnątrz pani ma. To też pierwszy raz się spotykamy z tym.
Powiem to od razu tutaj dwie rzeczy, które mi się pokazują i teraz sobie przypomniałam, widziałam to u pani, jak zaczęłyśmy. Tabletki, które dostała pani w ramach leczenia depresji, jakieś psychotropy czy coś, one blokują dostęp. I to widzę jak bloker działają. I ten pancerz, który widzę na pani, to właśnie jest częściowo od tych tabletek. Okay? Tak, niestety. I widziałam to na początku rzeczywiście, widzimy to po raz kolejny. Dlatego miała pani taki odruch, żeby przestać brać te tabletki właśnie. Pani w ogóle ma odcięte jakby czucie, połączenie ze wszystkim dookoła. Pani ma się nauczyć łączyć nawet z naturą, z drzewem za oknem, żeby pani sobie ten przepływ odbudowała z powrotem, bo to jest do zrobienia właśnie, nie? Tylko świadomie poprowadzić proces. I jeszcze jedno.
Też mi się pokazuje. Teraz jesteśmy w takim momencie, kiedy też odbudowujemy swoją kobiecość. Taki pancerz mi się pokazuje mocny też na pani brzuchu. Jakby w ogóle te aspekty były odcięte. Nie wiem, czy pani się leczy też gdzieś tam trochę, czy nie, natomiast nie, okej. To po prostu chodzi o ten mental i pewne doświadczenia. Pani odcięła całkowicie jakby to wszystko, co jest związane z tymi partiami ciała też. I to mi się pokazuje jako trochę inny pancerz niż oczywiście ten tabletkowy, że tak powiem. Natomiast to jest aspekt, na który zerkamy teraz i lecimy dalej, Gosieńko, dobrze? Bo na zewnątrz widzę, teraz sobie popatrzę w środku. Buty też takie, betonowe buty nam się pokazują, jak jest taki mocny rodzaj obciążeń. Tam taki wyjątkowy rodzaj jest konstruktor, ale tam sobie pościągamy to wszystko. Pani ma dzisiaj odetchnąć i to będzie dobra okazja w tym miejscu. <laughs> Za chwileczkę. Jestem w środku.
Nawet pani nie wie, jak dusza się cieszy. Tyle wieków czekała.
<laughs> Dusza mi mówi, powiem to. Wiesz, ostatnio o takich rzeczach chyba z 800 lat temu słyszałam. <laughs>
<laughs>
Rzeczami. Cały czas te 800 lat słyszę, 800 lat i ona mi tak tutaj się podchodzi czasem, jak chce mi coś jeszcze szepnąć.
To witaj ponownie po 800 latach, piękna duszo.
Dużo będziemy, Gosia, wyciągać, bo pokazuje mi się przestrzeń aż po komórkę. Jestem w płynach ustrojowych, widzę nawet w płynach takie cząsteczki. One są i tabletkowe, i nietabletkowe. Tam bardzo dużo będziemy czyścić. Jestem w komórce. To samo. W ogóle to jest ciekawe, bo mam taki zrzut na to, jak te tabletki, co one robią, jak się łączą. Jakby tworzyły rodzaj substancji, które prowadzą swoje osobne życie w naszych komórkach. Poprowadź nas, Gosieńko, dalej. Będziemy wyciągać wszystko.
Dobrze, czyli już w momencie, kiedy skończyło się skanowanie, te trzy hula hop energetyczne podnoszą się do góry, zawieszają, taśma rusza.
Pani podjeżdża na tej taśmie, zatrzymuje się i w tym momencie z góry schodzą na dół, nad pani głową, nad ramionami, całą oplatają panią magnesy. One są przepiękne, bo one są w kształcie kwiatów lotosu i one mają za zadanie wszystko to, co nie jest pani, wyciągnąć z pani, ale w bardzo subtelny sposób, taki, gdzie nie uszkodzą nawet jednej komórki. To nie jest ziemska technologia. One wszystko to, co nie jest pani, co pani w sobie nosi od wieków, w tej chwili będzie wyciągane. Jest pani uwalniana ze wszystkiego, co pani ją obciąża. To, co mówiła przed chwilką Agnieszka, to, co ma pani w krwi, wszędzie, nawet w najmniejszej komórce, co nie jest pani, w tej chwili jest pani uwalniana z tego. Aga to widzi.
Już poszedł ten pancerz na zewnątrz, w ogóle nagle stał się miękki po prostu. Wciągnęły te lotosy. Widzę równoległe prace, widzę wyciąganie po prostu jak odkurzacz wyciągają ze środka ten syf.
Dobrze.
Jakby się dostać nie można było w ogóle właśnie. Mam skupienie na głowie, takie obręcze ściągają. Też taki rodzaj ucisku. Głowa jest ważnym punktem. Te nasze krążące myśli. To ciekawe, mam bardzo wyraźny zrzut na zęby, wyciągamy coś z zębów. W trakcie leczenia nawet coś musi nie pasować. Coś jest nie tak. Gardło. Następny kwiat po całym kręgosłupie. Też z kręgosłupa, nie, bo tam po prostu leci, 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 leci. Nawet nie wiem, co to do końca.
Wszystko tam wciągają, wszystkie portale, które pani miała w sobie.
Proszę na klatce piersiowej się bardzo mocno skupić i poczuć, jak delikatnie ten oddech za każdym razem jest troszkę głębszy. Będzie mogła Pani normalnie oddychać teraz, bez tego ścisku na klatce. A jak wróci ucisk, to pracować z oddechem. Żeby się delikatnie stawał po prostu głębszy. Taki zrzut w środku ciała jestem, nie wiem, od brzucha w dół patrzę, rozglądam się. Czemu to takie? Co nam to tłumaczyć? No dobra, takie martwe części są tutaj w tej części. Czekajcie. Suwają to. Tak, teraz z kolana przykuło uwagę konflikty. Kostki, stopy, same stopy. Ściągamy wszystko.
Pięknie.
Widzę jakby pomiędzy warstwami skóry. Teraz mam skupioną uwagę. Pomiędzy warstwami skóry widzę rodzaje. Nie wiem, pokazuje mi się to jako nić, natomiast to jest to, co pokazywało mi się na tych liniach. Wszystko rozczłonkowane, poukrywane. Wyciągamy taki sznur, który jest ukryty pomiędzy warstwami skóry. Kolejny bloker.
Aga, jesteś niesamowita.
Taka informacja płynie, bo pewne rzeczy w ogóle widzę po raz pierwszy, tak jak właśnie sznurek pomiędzy warstwami skóry.
<laughs>
Ale okej, tak, tam była ta informacja o blokerach. Poczekajcie, tutaj niech ściągają, muszę jeszcze coś zobaczyć, co? Tak. Widzę, pokazują mi się, są chipy, implanty, portale. To bardzo ciekawe, bo portal działa u Pani na zasadzie, ale może tak być, po prostu coś się zadziewa i wciąga Panią od razu. I to jest to właśnie ten moment, w którym Panią porywa. Takie rodzaje w ogóle widzę, jak pokazuje mi się wcielenia od razu. Na przykład miała Pani moment, w którym do Pani kości były wiercane jakieś śruby w ramach jakichś tam kar właśnie i takich wcieleń, w których nas męczyli. I widzę, jak teraz jest usuwane to, bo zostały ślady po tych śrubach, śruby, fragmenty śrub.
Czyli była torturowana.
Tak, tam są różne wcielenia. Po prostu przy każdym czymś, co się zadziewa, odpala się cały ten ból ze wszystkich wcieleń, wymiarów. Dlatego czasami tak bardzo nie wiemy dlaczego. Czujemy zagubienie. Bo to działa jakby poza nami, większość tego się dzieje. To jest tak, jakbyśmy za sobą taką chmurę ciągnęli, potężną, ciemną i jej w dodatku nie widzimy. Ściągamy, poczekaj, daj mi chwileczkę, bo widzę, jak wyciągane są właśnie jakieś bardzo stare obciążenia. Okej, puściło. O, jeszcze takie sprawdzenie widzę. Jeszcze coś tam wyciągają, ale już mniejszy kaliber.
Dobra, zaprowadź nas, Gosiu, dalej.
Dobrze, i w tym momencie te kwiaty lotosu podnoszą się do góry, wracają na swoje miejsce, a taśma rusza i jedzie pani dalej, zatrzymuje się i z góry na panią spływa tak jak prysznic, taki zielony, gęsty żel. On panią całą otula, opływa, wypełnia wszystkie te miejsca, które zostały uwolnione. On ma na celu regeneracji, uzdrawia, uzupełnia. Niech pani poczuje teraz, jak pani jest cała tym, taki zielony ludzik się z pani zrobi. Pani jest otulona cała tym żelem, który panią wypełnia, regeneruje, uzdrawia.
To jest bardzo ważny proces, ponieważ teraz po tym wyjęciu wielu rzeczy proszę pozwolić właśnie wypełnić się tym przestrzenią po oczyszczeniu. Te wszystkie miejsca, z których wyciągaliśmy przed chwilą sznury, konstrukcje, śruby, portale, chipy, te wszystkie teraz miejsca się wypełniają. Aż po komórkę. Te części, które widziałam jako martwe, te martwe części zostały usunięte i teraz jest odbudowywana w 100% cała konstrukcja energetyczna uszkodzonych narządów. Widzę, jak to się dzieje. Widzę, jak pani sieć zaczyna się robić coraz bardziej świetlista. Te nasze pole. Zaczynam widzieć w końcu na niej przebłyski, błyski. To jest przepływ energetyczny, który się odtwarza. Czekajcie, jestem teraz w płynach ustrojowych gdzieś. Czekaj, gdzieś jest jakaś blokada. Puścimy to. I zalegające resztki gdzieś mi się pokazały jeszcze. Co to?
Chyba tak. <laughs> Wiecie co, pokazało mi się, ciekawe, <laughs> pokazało mi się, że te substancje, które zażywamy w postaci leków, tak, czy w szpitalu jesteśmy, przechodzimy jakąś kurację, one w ciele są zbierane w miejscu pewnym. <laughs> I pokazuje mi się taki syf, odpad, który potem zostaje w ogóle, ale przychodzi mi informacja, szpital, leki, substancje. I to puszczamy też teraz, ale ukryte, zobaczcie, jak mocno było. Nie widziałam tego wcześniej, a teraz mi się po prostu taki zrzut pokazał, konkret jest. Puszczamy to też. Niech się wymienią te płyny.
Agnieszka, skaner dusz. <laughs>
Się otworzycie i dacie mi popatrzeć, to ja mogę sporo <laughs> zobaczyć. Okej. Ciało jeszcze sekundeczkę, widzę, jak się wypełnia przestrzeń teraz. Już na nogach, kolana schodzi w dół. Reszta ciała. Sieć niech się jeszcze wypełni, muszę to zobaczyć, jak się wypełnia. Ja widzę, jak tam stoję, oglądam, czy na pewno dobrze płynie, nie? Po prostu. Mamy.
Super. Bardzo się cieszę. W takim układzie pani Irenka dobrze schodzi z tej taśmy. Podziękujcie planecie, pożegnajcie się z nią i wracamy do naszej przestrzeni. Tamta przestrzeń się zamyka, planeta znika. I